Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie nowa dostawa monet na wymiany z widzami. A co w, w tej dostawie się znajduje, zaraz Wam pokażę. Oczywiście będzie nowość, to jest dopiero tylko pierwsza część monet, które do mnie przyszły. Yy, za tydzień lub dwa będą kolejne monety. Będą to bardzo, bardzo ciekawe też egzemplarze. Więc sobie wyjmijmy. Na pierwszy rzut oka już widać nowość, czyli monety w oksydzie. Zaraz sobie posegregujemy, ile których jest. Ok, mamy tak, husarię. I tu mamy husarię, też inny wzór. Mamy też Jadwigę i mamy też bizona w oksydzie. Bardzo ładna moneta. Jedna taka moneta będzie doda-, dodawana do jakiegoś większego zestawu monet. Nie wiem, na przykład gdyby ktoś miał, nie wiem, pół kilograma styków, czy tam, y, pół kilograma procesorów ceramicznych. Jedna taka moneta może iść w zestawie. Mm, koszt wybicia tej monety jest du-, jest większy, no, niż koszt wybicia takiej monety. No to sobie zaraz tutaj zobaczymy, ile tego wszystkiego tutaj mamy. Bizonów będzie chyba pięć, jak się nie mylę. Tu już mamy cztery. To jest tylko tak. Pewnie te monety, mm, się bardzo szybko rozejdą, żebym ich nie pomieszał, tych monet.
Jest piąty bizon. Dobra, wszystko jest posegregowane, więc tak. Jadwig mamy dziesięć. Husarii tego typu mamy pięć, dziesięć, piętnaście. A tego typu jest tylko pięć. No i pięć oczywiście monet w oksydzie. Zobaczmy sobie jeszcze raz, jak, jak wygląda ta moneta. Jest naprawdę bardzo i to bardzo atrakcyjna. Jakby ktoś chciał się zamienić na procesory, styki, styki pozłacane, piny, to zapraszam. Pod filmem znajdziecie kontakt do mnie, więc możemy na ten temat porozmawiać. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.